Dzisiaj na projekt specjalny czas. Czas na projekt oczywiście z drewna, a cóż by innego, raczej nic z tkanin specyficznego nie robiłem ostatnio. Dzisiaj sobie pomówimy o projekcie bardzo ciężkim, który zajął dużo czasu, a zająłby jeszcze więcej czasu, gdybyśmy nie kupili wyrzynarki. Otóż, pamiętacie prawdopodobnie, jeżeli nie, to zajrzyjcie sobie do pradawnych filmików niskiej jakości, gdzie był przedstawiany techno sztylet i techno krótki miecz. Oczywiście jedna seria z arsenału z innych światów. No oczywiście to były takie mniej spektakularne bronie, a na bardziej spektakularną broń nadszedł czas dzisiaj. Znaczy tak właściwie od teraz to może już z jakiś rok. Ponieważ stworzyłem tą broń właśnie dzięki temu, że kupiłem sobie wyrzynarkę, ponieważ powtarzalność taka przy użyciu piły i brzeszczota byłaby mała i człowiek by się tylko denerwował. Dlatego otóż właśnie wam przedstawiam Techno Greatsword. Takie wielkie bydle z rękojeścią zamkniętą, jak to bardzo często bywa w takich broniach mojego projektu, ponieważ no taki pojedynczy dzyndzel przy tak dużej konstrukcji mógłby nie wytrzymać i przy wymachu mogłoby to odlecieć. Tutaj mamy specjalne grawerunki zrobione pilnikiem, trzeba było się namęczyć, żeby tego nie spieprzyć, oczywiście z obydwu stron. Tutaj też są wyżłobienia, o dziwo, na krawędzi, dzięki czemu łatwiej było malować i taśmę nakleić, żeby to wszystko było poukładane. Przez całą długość ostrza idzie zygzak, właśnie tak jak wzorowany na tamtych broniach Techno. Tak, Techno, nie. I specjalne dziureczki, nie wiem po co, mają imitować jakieś dziury, nity na wkręty czy coś tam. Wzdłuż zębów też właśnie tutaj ta kwestia powtarzalności, że zęby musiały być takie same, a nie że ten większy, ten mniejszy, ten w ogóle, a ten się odłamał niżej. No i idąc dalej, żeby nie walnąć w sufit, same zakończenie, zaokrąglone. No i znak. Znaku tego nie było w poprzednich odsłonach. Wow, ostry, dziabnąłem się. Nie było w poprzednich odsłonach tego znaku, jest tylko w tej wersji. Tu akurat użyłem, zamiast klasycznej farby czerwonej, użyłem lakieru do motocykla, który okazało się, że na tyle zajebiście szybko gęstniał, że nie zdążyłem tego dobrze zrobić i wy to widzicie z daleka i pewnie wygląda w miarę dobrze, na przykład z tej strony, ale z tej strony wygląda to dosyć paskudnie i musiałem to poprawiać, no nie wyszło.
Także o tym nie mówimy. No i oczywiście tutaj teoretycznie, jako że to jest Techno Greatsword, tutaj miała być jakaś ala wiązka kabli. No i powiedzmy, że jest wiązka kabli w czarnej otulinie termokurczliwej. Także miecz świetny, podoba mi się bardzo. Nawet w miarę dobre szkło powstało na powierzchni, jest w miarę błyszczący. Podoba mi się. Dobra, to teraz muszę go tylko schować do arsenału z powrotem, bo trochę mi zajęło wykopanie go po roku odskładowania. Także to by było na tyle. Do zobaczenia i cześć!